Hej wszystkim, z tej strony Attaccama, na waszych ekranach kolejny odcinek z Alicji Online. I kochani, słuchajcie, dziś mam dla was małą niespodziankę, która siedzi obok mnie.
Hej, wit- witam wszystkich.
E, I postanowiłam, że dziś Godziak będzie dla was nagrywał, dlatego że on bardzo chciał się sprawdzić tutaj z wami na wyścigach. Zobaczymy, jak mu będzie szło, także mam nadzieję, że odcineczek będzie wam się podobał. Ja oddaję już tutaj głos jemu i widzimy się już na wyścigu.
Hej, jestem na koniu. Tak jak Agata powiedziała. Dobra, to ja zacznę. E, nie, nie.
Od rytuału.
No, nie chciałem zaczynać od e, rozmnażania, sorry, to, to nie tak miało być. E, nakarm, tak?
Tak, on to lubi.
A czemu tak mało masz jedzenia?
Bo zrobiłam refund.
Aha.
I kupiłam tylko dla niego.
O, dobra.
No czekaj, on się musi zastanowić.
No jak? No chciał bardzo.
No musi się zastanowić.
A co to jest, czosnek? To wygląda jak, wygląda jak czosnek.
Przecież tu masz jęczmień.
Ale dla mnie to czosnek. <laughs> Dobra, wyczyść. Pozostało szczotka do ogona. Dobra, to od grzywy. Wyczyść.
Ja zawsze od dupy strony zaczynam.
A, bo ty to ty. A ja ogólnie powinienem konia wyczyścić, potem grzywa, potem ogon.
Ojeju, jeju, jaki znawca. Wca. <laughs>
Ale dobra, też zrobię od...
Od dupy strony.
Tak jest.
Ale zobacz, pisali mi, że ten styl do mnie nie pasuje, ale ona ładnie wygląda w tym, nie?
No, spodnie, spodnie ma spoko, ale jednak...
Ładnie jest ubrana.
Jednak skrypt na to, na, na tą górę to jest dziwny.
Czemu?
No nie wiem, no tak.
Ale ogólnie, ale spodnie ma ładne.
Na spodnie jo.
Baw się, baw się z nim.
Ja w tym jestem dobry, w łucznictwie.
Ta, zobaczymy. Aha!
Ale widziałaś, jak byłem blisko. Good play. Marchew na patyku. Te, też w marchwi na patyku jestem dobry. Ale to za szybko leci, ej. Nie ma tak. Czekaj, to, to po jeszcze jednym razie.
Musiałam zamknąć okno, bo pies się wydziera.
O, f, damn.
Co ty zrobiłeś?
No bo mówię tobie, że to leci za szybko.
No to poczekaj, aż przeleci raz i dopiero wtedy.
Nie. A dobra, to zrobię tak.
A, kurczę, minimum.
Jeden do gwiazdki. Dobra.
A, a którymi tu się biega w ogóle? W A S D czy strzałkami?
W A S, W A S <laughs> D i shiftem się y, daszuje.
Tak, robi tego dasha, no, okej.
<laughs> A kontrolem oddajesz, no nie? Jak na przykład y, masz tutaj już naładowane coś, no to kontrolem wtedy
Jo. Dobrze, dobrze, no to tak, wyścig. Ehm, wyścig.
wyścig. Wyścig, wyścig.
Co to jest? Tu jest coś.
Ale nie, tu nie, bo tu nie ma Polaków. Szukamy Polaków. Dalej tu przekręcaj.
No ale czemu ja mam Polaków szukać? Polacy są niemili.
Dalej. Nie ma. To cofnij. Dobra, to weź byle co.
I widzisz i tak. Ale pełno tutaj Rosjanów jest. Matko święta, i co to?
I co to?
German? Okej, mamusia znowu. No co ja mam tutaj wziąć? No sami Rosjanie, dobra, niech będzie, ale nie, bo...
Ale tu dwa na trzy nie, e, weź gdzie jest więcej osób tutaj. Aha, brawo. Wiesz co, połączymy się z nimi, jak już wybierzesz... Ym...
<laughs> Tak, tak, to do zobaczenia za chwilę. Okej, jesteśmy w wyścigu, znaczy w lobby. I dopiero teraz skumałem, że nie mamy ani siodła, ani nic. Dobra, w porządku.
No, Godziak mi tu krzyczy tak, yy, gra, graj. A dlaczego ty nie masz siodła ani nic? I tak, mm, nie żebym mówiła, że trzeba do sklepu.
Ale strzałkami też można biegać, czy nie?
Nie.
Nie? Ojej. Dobra, gramy w minigierkę na ładowaniu. Lubię to.
Na tej klawiaturze się ciężko gra.
I on, sama jesteś ciężko.
Wow, napisał good luck.
Tak, życzę wszystkim powodzenia. Dwa, jeden. Lecimy.
Jak tarczę ktoś ma, to uciekaj, nie? I skacz, żeby cię nie mógł złapać.
Tarcze?
E, smoka raczej.
No właśnie.
<laughs> Lód, stawiaj, stawiaj, stawiaj.
Czekaj, czekaj, ja tutaj, wiesz, nie chcę tak na... Aha. A ktoś smoka miał.
No, już tam ktoś dostał go z przodu.
Ale le-, lata po tym, po skosie, żeby tylko... Masz. Ktoś dostanie? A, no nie.
I ci przepadła podkowa. <laughs>
No ja wiem, że ja jestem lamer, no hej. Ja tutaj się, wiesz, dobrowolnie zgłosiłem na odcinek, nie? O, co to jest? Aha, ciemność.
Mhm.
Boom, ale dostał ktoś.
Ale tutaj na W S D to ja nie wiem, ja mam lewą rękę nieogarniętą. O, dostał.
I ty też.
Aha. A jak ręką machała ty, żeby to odgonić.
Mhm, mhm, mhm. Fajne.
Ej, fajne to, jo, ta animacja jest fajna, jak daję słowo.
Ale ci spychało. A, ta tutaj, jak cię spychała mocno.
No, no wiem.
Nie.
Wow, wow, wow.
Mm. Jakbyś daszował to na zakrętach, to
Masz smoka, kurde.
by ci się szybciej to napełniało.
Czekaj, bo ja... No ja...
Dobrze, dobrze. <clears throat> Oddaj mu, oddaj!
A, jak to? Jak ja mam?
Przybij. Tak! Pięknie!
Eje!
<laughs>
Dobra, ogarnąłem.
Pięknie.
Tak jest.
Tu musisz dłużej. Mm.
A, oho. Ożeż ty.
Jest!
Jest! A, okej. Nie do... Ała.
Podkowę masz, przyspieszycie, no.
Dobra, nawet jak ja, wiecie, nawet jeśli będę miał to przegrać, żeby być na... Nie wiem, u, u ósmym miejscu, prawda, to pierwszy wyścig jest spoko. Można mi wybaczyć. Zresztą dziesiąty też. O, o. Czwarte miejsce, kurde, proszę was. Czwarte, czwarte. Tak jest, jestem czwarty, ładnie. Dobra, race over. Fajnie było, nie mogę powiedzieć, że nie. Plus trzysta karotek wygrałem.
Jej, a który jesteś?
Czwarty.
Jej! Nie było tak źle.
No nie było. Mie- miejsce pod podium. Kurczę, najgorsze co może być, ale pewnie, że zostaje.
Zostajesz, czy szukasz inny pokój?
Kurczę, bardzo spoko. Jeśli chodzi o... E, chociaż to i tak połowa to nie, nie są Rosjanie.
No.
No, no bo widzisz, że nie mają w nikach żadnych tam, nie wiem, krzywych znaków powykręcanych. Wyścig zaraz się rozpocznie.
A co myślisz o Alicji?
No ale co jest spoko. Ja bym musiał sobie swoje pasy przypomnieć, wiesz?
A pograłbyś?
No, pewnie.
Piszcie, jeśli chcielibyście zobaczyć od czasu do czasu Godziaka na jego własnym koncie u mnie na kanale. <laughs>
Tak, pewnie będzie. Nie, weź, daj spokój, żałosny typ. Grać nie umie i w ogóle. A czemu połączenie z serwerem nieudane?
No, często tak piszę. Jest napisane, przepraszam.
No właśnie, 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 ja tak czekałem, czy powiesz, czy nie powiesz. G L.
Ale tylko ty piszesz, nie pisz im. Niemili są.
No, ale, bo ja jestem miły.
A oni są niemili.
No i dobrze, no.
Ładnego konia ma ten ktoś tutaj.
Tak, długa siła grzywa?
No.
Siwa, a nie biała, jak ładnie.
A widzisz?
<laughs> Nie graj jedną ręką.
Widzisz, widzisz, kurczę, to nie... No czemu nie?
Ale graj z tymi strzałkami.
Wiesz co, to jest smok, ja nie chcę, żeby nikomu dawać smoka. Albo dobra, masz.
Graj strzałkami.
Ale ktoś mi... Ej, to nie tak miało być. W moich planach to było inaczej.
Weź strzałkami spróbuj.
Nie, ale tak mi dobrze. Tak mi jest wygodnie, ja lubię tak.
Jaki ty jesteś dziwny.
Haha, pięknie, pięknie. Dobra, masz tutaj ciemność. Oj, no i patrz.
Mówię ci, że strzałkami by ci było wygodniej. A spróbuj ten kawałek.
A, nie. E. Co ja zrobiłem?
O, przyspieszenie masz mocno.
Critical przyspieszenie. Critical przyspieszenie, dobra. Oho.
Ucie- skacz obok tej osoby, w sensie uciekaj i skacz. Dobra, już, już ten.
Dobra, już tam dostała chyba, co?
Mhm. Spróbuj ten kawałek strzałkami.
Ale mi tak jest dobrze, wygodnie. Masz.
Jakie skupienie.
No nie?
<laughs> Godziak. <laughs>
No kurde, ma tego smoka, czy nie? Ma chyba.
No ma, ma.
Tak jest, pięknie, dwie osoby wal walnąłem.
Trzy.
Trzy?
Kombo trzy było, no.
A, patrz! Ale to jest idiotyczne, że akurat tutaj jak się coś dopiero pojawia, to jeszcze przez ten ułamek sekundy nie, nie, nie powinno. Wow, ojej, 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 oj. Kizu. Patrz, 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 patrz jak...
<laughs> A czemu to robisz?
Widziałaś to? Widziałaś jakie zagranie piękne? No mi to zostawcie. Ale ja rozsyłam te smoki, nie?
Osłonę miała. I będziesz ostatni.
Szósty. I co kłamiesz? Szósty to zawsze spoko. No ej, no wiesz, no ja lama jestem.
Tutaj ma ktoś tego kurczaka Elvisa.
I gdzie kurczak?
Ja też go mam, jakbyś chciał.
Nie.
Lisek ładniejszy, nie? Znaczy to jest fenek. Zostajesz czy wychodzisz?
E, dobra, wychodzę.
Wychodź i weź sobie jeden wyścig na speeda.
Nie, speed to jest bzdurny, magia jest lepsza. To wezmę.
O ile to nie... Nie, to jest ta pustynia chyba.
No i tak musisz czekać, to zatrzymaj ten...
To jest czas, który upłynął, dwie minuty.
Tak, no to jeszcze, to nie wiem, możesz sobie popatrzeć, bo teraz dodali w aktualizacji, że możesz sobie zobaczyć, kto jaki ma poziom, jak naciśniesz. Prawy, lewy, prawy i informa-, ale po co to tobie informacje?
Aha, wyszedłem, dobra. <laughs>
A! <laughs>
Okej, moje nierozgarnięcie jest epickie.
Please come tam było.
Tu?
No.
Dobra. Ojej, półtorej minuty dopiero upłynęło. Widzisz, jak ty mi źle tutaj radzisz.
No to przycinamy, no.
Dobra, to do zobaczenia za chwilę. Bye! Dobra, jesteśmy z powrotem. F dziesięć. Nie, nie będę klikał F dziesięć, tylko myszką, bo...
Ja też zawsze klikam myszką.
No, bo to jest, wiesz, takie, o, gdzie jest F dziesięć? Jeśli wciąż będziesz nieaktywny, zostaniesz usunięty z pokoju w ciągu dziesięciu sekund. A ja jestem aktywny.
No to musisz przybliżać i oddalać myszką.
A to nie chodzi aby o to, to jak ten? Jak to? Kurczę, że to jak nie wciśniesz tego F dziesięć.
Nie, tu chodzi o to, że jak w ogóle, jak jest wyścig trwa, no nie? I ty jesteś nieaktywny, to że jak on się skończy, żebyś ty nie blokował możliwości startu.
No. Aha, aha, no dobra.
Już.
Kumam, kumam. Wyścig zaraz się rozpocznie.
Zbocze slypch.
Pokonać wrogów z ogromną siłą.
Slypch.
A to powinni przetłumaczyć tutaj, co jest... Bo tutaj te, ta ciemność wygląda dziwnie. I patrz, pierwszy tego typu wyścig i będzie perfekt.
No, nie bądź taki pewien. <laughs>
Zobaczysz. Ja akurat jestem tutaj... Fajna papuszka tam po lewej stronie.
Mewa.
Papuszka.
To jest mewa.
Papuszka. No dawaj, czemu tak długo?
Ktoś napisał gle, a ty nie.
Gle?
<clears throat> Tamtędy, no.
Iż, ale lecę.
O, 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 no pięknie. Mm. Nie! O, uska... No.
No patrz, a czekaj, to ja zwolnię, dam radę zwolnić? Nie, kurde, nie dam. Ojen.
Bo jak masz smoka, to osłonę bierz dopiero wtedy...
I jak, jak krytykala tak szybko, przepraszam?
Nie wiem.
No właśnie.
<clears throat> Słyszysz?
No.
Jak jest smok i masz osłonę, to bierz go dopiero wtedy, kiedy on już ma te cztery czy tam pięć płomieni.
Aha, no dobra.
I dopiero jak on się zacznie pojawiać.
No słuchaj, mogę nie ogarnąć, no bo ile ja tutaj gram, no nie? Który ja na swoim... E, w...
Ale ty, my graliśmy jeszcze... <clears throat> Jak multi.
Zanim nie było serwerów, no ja wiem o tym. Masz tutaj. Masz tutaj dragona i ciesz się. Tak jest. Dobra, pierwszy jestem.
Dawaj, dawaj, dawaj. <clears throat> Nie bierz teraz osłony w razie co? Nie bierz, ja ci powiem kiedy. Teraz.
No i co?
No i co?
Ajo.
No widzisz?
Ajo. A bo ja nawet nie wiedziałem, że ja smoka mam na sobie, wiecie o tym? Totalnie nie ogarnąłem.
W ogóle jakie skupienie.
No, nie, niesamowite, wiesz, bo ja rzadko w Alicję gram, więc to takie, o kurczę, muszę, wiesz, muszę się skupić w ogóle.
No, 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 no.
Ojej, ojej.
Pięknie.
Boom. Ale byłbym pierwszy, gdyby to był y, ostatni lap. Czekaj, spokojnie.
No to jest ostatni lap.
No teraz to ja wiem, ale ja, ja, ja z tym smokiem... A, patrz. Myślałem, że będzie... A, chciałem zdążyć jeszcze w lód rozłożyć. Ja cię nie mogę. No i czemu akurat ja?
Bo tak.
Jak, jak przede mną tam.
Ty się denerwujesz na wyścigach. W ogóle ludzie też mi piszą, jak ty możesz być taka spokojna na tych wyścigach? A nie, to w ogóle ty widzę, też się denerwujesz, co?
Nie, ja, ja się właśnie nie denerwuję. Dla, dlaczego miałbym się denerwować? Ja lubię taką rywalizację. Okej, na razie jestem second, kurczę.
Pięknie. Weź osłonę sobie w razie co teraz. I... I, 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 i.
Tak jest, drugi.
Yeah!
Pięknie. Tak jest, brawa dla mnie.
Brawo, brawo. E, a pójdziesz ze mną do sklepu tylko kupić zbroję dla niego?
No jasne, pewnie, pójdziemy do sklepiku.
Pójdziemy do sklepu. <laughs> Idziemy do Biedry po zbroję. <laughs>
Tak. A ja też się będę cieszył.
Pięknie. Nie możesz.
Nie mogę, łe.
Tylko pierwsze miejsce może. A ja też się będę cieszyła.
No to w sumie ja się też cieszę na swój sposób.
No tak.
pięćset trzydzieści karotek ci wygrałem. A kurde, jestem dobry. Gle, gle. Aha, bo to jest good luck everyone.
No.
A, to spoko, dobrze, to wiecie, ja... Sklep.
I koń.
Kuń.
I siodła.
Siodła.
I wybierz tą, która ci się najbardziej podoba.
Myślałem, że nie można go obracać.
Ale ta jest genialna. Tutaj powinno być przezroczyste, to by wyglądało jakby na tym, na, na motorze, na ścigaczu, to jakby jechała, wiesz, jeszcze ta szybka, kurczę. Genialna.
Ja miałam właśnie to ostatnio.
A to takie e, typowo, nie wiem, takie indyjskie.
No, nie podoba mi się.
Też nie. To co to jest? Takie, takie dziwne tutaj, poobdzierane, takie... E,
To ładne, nie?
no takie typowo kobiece, to akurat ty mogłabyś sobie kupić. Ja nie. O, takie coś fajskie. Dla mnie to jo.
To mi się podoba.
No, fajne. Fajne, tylko ja tego nie rozumiem.
No ja właśnie też mówiłam ostatnio o tym.
Te kolce, Boże. Ej, Ja, ja nie wiem, no okej, to to zależy, co się lubi, prawda? Ja nie będę za bardzo tego komentował, może ja się nie znam. Aha, a to co, to kupić tą?
No możesz kupić. Tutaj, tu, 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 tu.
Dobrze. Ale to ja tego, te quality na trzydzieści dni, tak?
No to weź. I kup.
Kup. A jeszcze jakieś dodatki?
Możesz.
Podkowy, tarcze, napierśniki.
No jak chcesz.
Ale to wiesz, ja dużo hajsu tobie stracę.
No to ja zrobię refund.
Ile będziesz miała?
Z powrotem tyle samo.
Aha. No to to jest dobre, żeby to robić. Ale fajne. Słonko, tutaj ten y, ptaszor. <laughs> Pta.
Ale nie pasuje tutaj do tej zbroi.
No właśnie pasuje.
No nie pasuje do tej zbroi.
Jasne, że pasuje.
On jest od innego kom...
O, tu, tutaj y, z tym, y, z wineczkiem taki baniaczek fajny, żeby akurat sobie...
Ale nie kupuj reszty, bo reszta to już nie jest fajna. Wystarczy już. To jest od tego, ale nie kupuj. To wygląda jak z Mad Maxa.
No tak troszkę.
Dobra, wychodź stąd.
Okej.
<laughs>
No dobra, no i fajnie koniu. A akurat nie siedzi na tym. Dobra, w porządku, także nie, nie będę się już czepiał twórców, wiedzą co robią, no nie, no to okej.
No, dobra.
To co, to jeszcze jeden wyścig, czy kończymy?
Kończymy już, wystarczy.
Dobrze, no to co, jeśli chcecie więcej odcinków ze mną, ja jestem totalnie na tak.
No to piszcie łapeczki. Piszcie łapeczki. Znowu to samo!
No i będzie, piszę łapeczka, piszę łapeczka.
Nie. <laughs> Tak było ostatnio. Łapeczki w górę, kciuki w górę, jeśli wam się podobało. Ja was bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam. Do, do następnego i cześć!
Ja też. Trzymajcie się.